Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy już wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał.
Dzisiaj pierwszy raz połączyliśmy siły Warsztat Terapii Zajęciowej, Środowiskowy Dom Samopomocy Słoneczko, moja grupa AA Feniks i Klub Senior Plus i postanowiliśmy, że w tym roku zrobimy wspólną Wigilię. I tak też się stało, że dzisiaj tutaj na tej sali będzie prawie 200 osób. Będzie tradycyjnie opłatek, będą życzenia, będziemy jedli świąteczne potrawy, ale będzie też niespodzianka i słodka, i będzie też Mikołaj, bo będą też dzieci.
Bardzo się cieszę, że w tym spotkaniu jest nas tak dużo, jest nas wielu, bo proszę Państwa, święta Bożego Narodzenia to doskonały czas i miejsce na to, żebyśmy właśnie w takim szerokim gronie się spotkali. Bo tak naprawdę my wszyscy tutaj na tej sali tworzymy taką jedną wielką samorządową rodzinę. Można by zadać pytanie, jaki będzie ten kolejny rok, 2024. Trudno na to odpowiedzieć, ale życzę z całego serca każdemu z Państwa, żeby to był rok udany, żebyście Państwo mogli realizować swoje zamierzenia, zarówno zawodowe, jak i rodzinne, i żeby starczyło Wam sił. Z okazji świąt Bożego Narodzenia, jak i Nowego Roku składam wszystkim Państwu tu obecnej na tej sali, jak również wszystkim mieszkańcom naszej gminy najserdeczniejsze życzenia.
Jestem ogromnie zaszczycony, drodzy Państwo, bardzo dziękuję, że mogę w tak dużym spotkaniu uczestniczyć i cieszę się ogromnie, że właśnie tak wielkie przedstawicielstwo różnych nas, Barwiczaków tutaj jest, bo sam przecież identyfikuję się i utożsamiam się z tym, co jest związane z naszym środowiskiem. W związku z tym, że jesteśmy mieszkańcami naszej gminy, to wszystkie rzeczy i sprawy, które dotyczą Naszych mieszkańców, naszego środowiska są nam ogromnie bliskie i często też staramy się, aby faktycznie wspierać, wspomagać i dedykować różnego rodzaju wsparcie dla tych wszystkich osób, które i tych wszystkich instytucji, które w naszych Barwicach funkcjonują. Zdrowia, szczęścia, radości, miłości na Święta Bożego Narodzenia życzę Państwu.
Jest mi niezmiernie miło móc z Państwem razem uczestniczyć w tym wyjątkowym wieczorze. Korzystając z okazji, chciałbym Państwu złożyć życzenia świąteczne. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu, aby to był czas spędzony wśród najbliższych, czas miłości, spędzony w domach wypełnionych dźwiękiem pięknych polskich kolęd, zapachem choinki, wzajemną życzliwością i miłością. A nam jako samorządowi gminy Barwice życzę, aby ten kolejny rok był również takim rokiem rozwojowym, inwestycyjnym. I bardzo się cieszę, że ta współpraca między panami burmistrzami, jak i Radą Miejską jest na bardzo wysokim poziomie i tego życzę, żeby ten przyszły rok był również obfity w inwestycje dla naszego barwickiego samorządu, tworząc tą lokalną barwicką społeczność.
Wigilii dzień, Wigilii noc, to życzeń stos, to pragnień moc, niesiemy radość Panu Bóg. Pomyślnie nam darował dni. Darował dni.
Wiemy teraz, że mamy dużo energii, dużo chęci, dużo zapału i dużo ciepła. Ten czas świąt Bożego Narodzenia jest taki bardzo wyjątkowy i liczymy na to, że zostanie to nam też po świętach i w przyszłym roku będzie to już tradycja i będzie to już druga taka nasza wspólna Wigilia.
Zaszło słoneczko w czas, pierwsza gwiazda już się świeci. Do stołu siadać czas, chociaż lekko jest po trzeciej. Jedyna taka noc, bardzo długo wyczekana. Będziemy jak co rok kolędować czarne Pana.
Rozświeć myśli wszystkich ludzi, Panie, i kryształ wschodu daj nam znak.
Zabierz nasze słabe ludzkie serca, a nam swoje boskie serce daj. Maleńki, kochany, najmniejszy, z Betlejem, z ołtarzy, z opłatka. Maleńki, a przecież największy, odwieczny, najbardziej współczesny.
Ja myślę, że wszystkim nam musimy życzyć po prostu dobra, spokoju. Oczywiście osobom, które mają problem z alkoholem, no żeby wytrwały w trzeźwości, jest to bardzo trudne. Wszystkim osobom pracującym z osobami niepełnosprawnymi, chorymi, dużo cierpliwości, wytrwałości i tak naprawdę przede wszystkim satysfakcji z pracy, a wszystkim osobom, które potrzebują pomocy, właśnie tego, żeby znalazły kogoś, kto poda im rękę. I ja muszę dzisiaj powiedzieć, że Adrian, znalazłam rano kogoś, kto podał mi rękę. I nie możemy mówić, że nie ma wśród nas ludzi, którzy są obojętni.